Mamy zadanie oczyścić kino. Ciekawe, co tutaj ciekawego jest.
I guess you've got your reasons, but that just looks like junk to me.
Dla ciebie to, dla mnie to surowce! Złomiarz XXIII wieku. Uff. Refleks. A zwykła puszka. Aluminium to jeszcze. O, śmieci. Spinka tak. Amunicja. No dobra. Coś tu. Aha. I co tutaj mam do czyszczenia? A, deratyzacja. Nie ma mutowania.
Wait. Found Look sharp.
Na nogi. Może lepiej nie. Jeszcze upierdoli i co? O, gdzie? O! Czyżby szczęście? Ten to raczej nie miał. Na pakę! Tu mnie nie dostanie. O, dobiłem go, ale no właściwie nawet nie. Serio? To było wszystko? Trochę się zawiodłem. A co tutaj mamy? O! Czyli tutaj mamy warsztacik. Czyli trzeba będzie troszeczkę pozbierać surowców.
No dobra. Jak ktoś będzie chciał tutaj wejść, to na wszelki wypadek niech najpierw wejdzie górą. Ja na szczęście tak zrobiłem. Na góry nic ciekawego nie ma. Tu była bomba i tutaj też była bomba. Czyli frontowymi to trochę by bolało. No dobra, <clears throat> to by trzeba było zrobić ten nadajnik czy coś. To może na początek jakiś agregacik. A lubię to średnio używać. Nadajnik radiowy. Pyk, pyk. Już powinno być gites. Posprzątałem tu, kurczę, no ostro. Niech zgadnę, mam jeszcze jakieś baraki zbudować? Mam coś... No mam takie coś... Stać mnie na coś? O, trochę tej stali tu nazbierałem. Więc może coś gotowego by tak pierdyknąć. Nigdy tego nie robiłem. A. No interesujące. Trochę głupio to wyszło, ale to może jakieś drzwi będą pasować tu? O, działają. No. Co byś chciał pogadać, co?
Hey.
Okay, what am I doing?
What now?
We can finally start to think about more than just survival. We've gotten big enough that we're having trouble communicating with all our settlements. It's a good problem to have, and I have a solution. I think it's time to retake the castle. It used to be the Minutemen HQ, way before my well fortified, centrally located, and most important, it has a powerful radio.
So what happened to this castle if it was so well fortified?
This was long before I joined up, but the story I heard was that some kind of monster came out. A lot of the leaders were killed in that battle, and I guess nobody ever felt.
<laughs>
Hmm?
I've always wondered if losing the radio station was the beginning of all our later problems. So, should I have an...
What? Yeah, let's do this.
A, zbierz.
We'll do some recon and meet you outside the castle. See you there.
Co to za osada, jak tu jest tylko nadajnik? Trochę trzeba to rozbudować. No dobra, teraz mamy trochę prądu i łóżek. Zawsze to coś. O, dwóch ludzi, łóżek mamy 5. Może by coś się do jedzenia przydało. Czy w ogóle mam jakieś nasiona? Lipa. Będziecie głodować. Ale chociaż macie... To może chociaż... No właśnie. Pyk. Chociaż coś obrony, nie? Na wszelki wypadek. No to niech ta osada żyje. Jeśli ktoś szuka takiego shotguna, najlepiej znaleźć go tutaj. Lot. Tu nasza baza, no to kawałek jest. I jak dobrze pamiętam, leżał on gdzieś tutaj. Po prostu se leży. No tego jeszcze nie mogę otworzyć.
No way I could pick this.
Ciekawe, co tam jest. Pierwszy raz, jak tutaj przyszedłem, o, przegapiłem. To był tutaj supermutant, tylko jeden, ale samobójca. Bombą nuklearną. Teraz było kilku zwykłych i kilka guli. No to mamy misję.
Who kidnapped her?
They said they'd be back for the ransom in a few days. If I don't pay up, they'll kill her. But I don't have that kind of money.
Do you know where they took her?
I'm pretty sure. I'll mark it on your map. We asked the Minutemen for help, but I didn't really think anyone would come. Just bring her back safe, okay?
No dobra, zobaczmy, gdzie to ma być. Tu, czyli najbliżej będzie tutaj. To teraz w którą stronę? W jakąś tak. Mleko? Co to za dziwny odgłos? A. Nie mam czasu na pierdołę.
Najlepsza broń na te kurwy. O! Sadzka? Już nie potańczysz. Co to wszyscy? Nie, no jeden spierdzielił. Szpital. No może kiedy indziej. Teraz się pojawiłeś. Dobra, pierdzielić to. Jestem już blisko? Uff, chyba nie bardzo. O, to na pewno będą bandyci.
Anyone, please, help! I said keep your mouth shut. Please, you gotta help me.
Co jest?
This guy's a synth, and he's gonna kill me and replace me and my family. Oh, God. My kids. Don't you dare break me. He's the synth, and he wants to replace me. Please, please, you gotta believe me. You can't let that thing do this.
Hey, I'm on your side. I just need you to tell me the truth. Then maybe I can help.
I'm telling you, I'm not a synth. You have to believe me.
Let's all just calm down. No one has to die.
No, he wants me dead. He's never gonna stop. I have to kill him. Don't listen to him. It'll say anything to convince you.
Look, all I need is for you to put down the gun. Then we can talk this through.
No, no, he'll kill us both.
Why don't you just tell me how this happened?
How this, fine. I was on my way to Bunker Hill. I round a bend, and I see this guy, me, gun drawn, ready to fire. After that, it's a blur. We scuffled for a while, but I won. Now, I don't know what else I can say to convince you he's the synth. Now, are you gonna get out of my way?
O kurwa, no.
You know what? Just kill him.
What? No!
It's done.
I need to get out of here.
A to chyba jednak...
God, I'm still shaking.
A nie, jest Syntek. Czyli się udało. Dobrze. To mnie zaskoczyło. No to jesteśmy.
Light him up!
Dobra, jest wysoko, to... Co to był za wybuch? Kuźwa, jak nuklearny. O, koktajlik. To może lasera.
What the?
A kuku. Co to kurwa było?
Who's there?
You're my
What the? Fucking hide from me?
Skąd? No dobra, tak wysoko nie będę celować.
What you got left in you?
Oj.
Feel that? It's called fear.
Ha, spadłem.
Please, you've got to help me.
Żółty hełm. Hełm. To jeszcze coś musiało zostać. Gdzie są schody w górę? Nie ma. Winda. Coś przyjedzie? No proszę.
Na sam fajrant widzę, że tutaj jest nawet robocik. Ha. I na dachu był jeszcze jeden. No to pora iść, wrócić.
Hi.
Dalej.
I don't know how to thank you for that rescue you pulled off.
Are you willing to support the Minutemen now?
Sure thing. I'm glad someone's trying to do some good around here for once. You could count on our help if
No i misja zrobiona.